Siema, na samym wstępie chciałem was przeprosić, że tak głośno słychać kliki i klawiaturę, ale po prostu w O B S-ie miałem źle ustawione wykrywanie mikrofonu. Myślę, że przeżyjecie to. Zapraszam. Elo, z racji, że ostatni film na bocie rozjebał po prostu statystyki na tym kanale i zasypaliście mnie po prostu ogromem prywatnych wiadomości odnośnie tego bota, jak się nazywa, jak go skonfigurować, skąd go pobrać. Postanowiłem, że nagram taki film, gdzie po prostu pokażę co i jak pokrótce. Nie będziemy wchodzić w szczegóły, pokażę tylko z grubsza. No to pierwsze, od czego musicie zacząć, no to założenie konta. Ja już konto mam, więc po prostu się tutaj zaloguję. Nie będę wam też pokazywał, jak tego bota się kupuje, bo myślę, że każdy, który ma trochę I Q w głowie, ogarnie to na spokojnie. Polega to na tym, że kupujecie sobie za krypto, albo za PayPalka, albo tam podajecie kartę. E, klucz licencyjny, który po prostu tutaj wklejacie i aktywujecie. Fajna opcja, mega fajna opcja na tym bocie jest taka, że możecie swoją licencję jakby zamrozić, zatrzymać, zapauzować. Eee, przykład mój, dostałem ostatnio bana właśnie po publikacji filmu, więc po prostu sobie tą licencję wstrzymałem i teraz po jakimś tam czasie ją sobie wznawiam i po prostu czas nie leci, nie marnuje się. Jest to mega, mega spoko opcja. Tutaj widzę, że był jakiś update'ik sześć dni temu. Mm, wcześniej były tylko dwie opcje pobrania, ta pierwsza i trzecia. Ta druga nie wiem, co znaczy. <laughs> Zrobiłem już screena i podpytałem się twórcy, o co tam chodzi. Mm, jak się dowiem, to dam wam znać. Ja po prostu użyję pierwszej opcji, tak jak zawsze. Klikacie, pobieracie. Od razu mówię, że Defender wam to na pewno wykryje. Mm, ja za tego bota nie odpowiadam, ja go nie pisałem, nie wiem, co w nim jest. Używałem go, nic mi się nie stało. Także nie wiem, jeśli chcecie, dodajcie go do wyjątków i używajcie, jeśli nie, to nie. E, dorzucę też od siebie, że przy pierwszym odpaleniu tego bota, e, może wam wywalić po prostu blue screen. Jeśli wam nie wywali blue sc-, blue screena, to po prostu komp wam się wyłączy i włączy. Po prostu jest to tak zrobione. Nie wiem, jak to działa, ale działa. Komp się wyłączy, włączy. Wyskoczy wam pewnie jeszcze aktualizacja Windowsa. I później możecie to normalnie odpalić i będzie wam śmigało. Wyskakuje takie okienko, jak widzicie u mnie w lewym górnym rogu. Mm, okienka tego nie da się zamknąć. Jedyna opcja na wyłączenie tego okienka jest wyłączenie kompa. W procesach też się tego okienka nie da zabić. Ale czy to jest problem? No nie wiem, sami ocencie.
Ok, jesteśmy już w gierce, jesteśmy na Polyphemosie, założyłem już sobie jakąś tam wstępnie postać. Przejdźmy do okienka z botem. Okienko sobie pomniejszyłem, bo normalnie macie takie na chyba pół ekranu. Dajcie sobie na pięćdziesiąt czy na ile tam wygodnie. Ja normalnie mam po prostu na setce albo na siedemdziesiątce piątce i trzymam to na drugim monitorze. To tak, e, pierwsze ustawienia, autologin. Ustawiacie sobie oczywiście serwer, na którym gracie, kanał, na którym jesteście. Tu możecie sobie zbindować postać z inną postacią, ale o tym może później, jak będziemy konfigurować drugą postać. E, klikacie autologin. No i jak to działa? Wybieracie na przykład H trzy, dajecie fast logout. I jak widzicie, was loguje. Poczekajmy, aż się zaloguje. Dobra. E, niżej macie ustawienia od detekcji graczy i giemów. Działa to tak, że bot wykrywa w promieniu iluś tam jednostek. Musicie sobie, o, tutaj to jest. Przykładowo w odległości stu pięćdziesięciu jednostek. Z doświadczenia wam powiem, że to jest w kurwę dużo. Patrzcie, daję sobie detekcja graczy i moja postać już wykrywa tamtego gościa. I zobaczcie, w którym... O, dopiero tutaj go przestaje wykrywać, jak go nie widać tak naprawdę. O. Ja zazwyczaj jak expię, mam to na maksa, na sto pięćdziesiąt, ale normalnie polecam około siedemdziesięciu pięciu, tak jak to jest domyślnie. Dodatkowo macie opcję zmiany kanału, kiedy jest wykryty gracz. Odpalę ją na próbę i postać wybiera kolejny kanał dostępny z kanałów, które wybraliśmy. Ja zaznaczyłem tutaj wszystkie kanały, więc po prostu z H trzy przeloguję na H cztery. Ok, no i jesteśmy. Eee, dobra wskazówka. Może nie wskazówka, tylko informacja. Jest fajny system teleportacji, który w ogóle nie laguje. Po prostu klikacie sobie na mapie, gdzie chcecie być. Nie możecie kliknąć tylko w te podświetlone na czerwono pola. Także jak widzicie, postać się teleportuje wszędzie, bez najmniejszego problemu. Do tego na minimapie macie na biało podświetlone metiny. Próbuję tutaj jakiegoś znaleźć na szybko. Przyda nam się do testów. Ale dobra, to przejdźmy w tym czasie do drugiej zakładki. Druga zakładka to jest bot.
Pierwsza opcja, trasa, ustawienia trasy. Na razie to pomijamy, olewamy. Dalej, e, używanie. Bot używa tylko czerwonych potek. Możecie sobie zaznaczyć niebieskie, może oddawać expa, jeśli już macie założoną gildię i potrafi wstawać. Nie używa żadnych pelerynek, pedeków, rękawiczek, nic innego, tylko to. Także nawet tych opcji nie szukajcie, musicie sobie to ogarnąć czymś innym. Kolejna opcja, movement, speedhack. Nie miałem nigdy z tym speedhackiem problemów, jedynie może was cofać, jeśli nagle wam wykryje jakiegoś gracza po prostu. To bot się cofnie. Mamy Metina, ok. Attack speed zablokowany i autoskille. Aura, o ile dobrze pamiętam, jest pod czwórką, ale wyłączcie to sobie, bo postać i tak nie będzie w stanie odpalać tej aury, bo ataki na tym dummy exploicie zjadają po prostu P E. I postać nie ma jak sobie odpalić aury, bo wiecznie ma zero P E. Nie wiem, jak to działa, choć się domyślam, ale to nie o tym odcinek. No i kolejna zakładka, najważniejsza, image. No i chwilę nad tą zakładką się pochylmy, zatrzymajmy się, bo tutaj jest całe clue tego bota. Potrzebujemy zalogować drugą postać. Stwórzmy ją sobie teraz od razu. Nazwijmy ją, nie wiem, test Shayu jeden dwa trzy. Zalogujmy. Postać ta powinna nam już wyskoczyć w bocie. Tutaj. I tak, najważniejsze, co trzeba zrobić, żeby exploit działał. Postać musi się znajdować na tym samym korze, co postać bijąca. Ja wam tutaj gdzieś wkleję taką rozpiskę, które mapy są na tych samych korach, rdzeniach, nie wiem jak to nazwać. Core jest chyba najlepszym określeniem. Które mapy po prostu na serwerze czy na silniku gry, nie wiem, nie wiem jak to działa dokładnie, są postawione na tym samym korze. W przypadku M jeden i M dwa to jest właśnie ten core dwanaście tysięcy, a to czterysta oznacza, że jesteśmy na H cztery. Jak widzicie, te dwie postacie są na tym samym kanale, ale żeby exploit dobrze działał, tutaj przyda nam się funkcja tego bindowania postaci. Tą postać binduję sobie z tym, daję autologin i od razu zaczytuję mi tamte dane i pokażę wam, jak to działa. Przykładowo, nie wiem, wykryło mi gracza na H cztery.
to bot z automatu wyloguje tą postać i zaloguje na H pięć. Ja to zrobię manualnie. I jak widzicie, loga mi obydwie postacie. Pierwsza już się loguje, druga też. Jest to dlatego tak zrobione, że po prostu ta postać nie jest w stanie bić bez tej postaci, jeśli nie są na tym samym korze i na tym samym kanale. No dobra, to mamy ogarniętą taką największą podstawę, myślę. Drugi temat. Tutaj dajecie exploit. O, sorki. Możecie sobie to zaznaczyć w sumie i wyjebane. O, zróbcie tak jak ja. I możecie o tej postaci zapomnieć. Kurwa, <laughs> nie na tej ustawiłem, sorry. <laughs> Oczywiście chodziło mi o tą postać. I w tym momencie mamy już odpalony exploit. Zaznaczę sobie Metina, żebyście ładnie widzieli hity. Daję po prostu to. No, speeda ustawię na sztywno, na trzydzieści, na maksa. Może się nie wysypie. I tak to działa. Hmm, trochę przesadziłem z tym speedem. Można też ustawić autospeed. I wtedy po prostu dopasowuję ilość tych <clears throat> tików do, nie wiem, do aktualnego połączenia z serwerem, do aktualnego przeciążenia. Po prostu exploit wtedy, exploit. Ten multihack nie ładuje więcej hitów niż jest w stanie przetworzyć serwer. Jak widzicie, działa to pięknie. Dla porównania znajdę jeszcze jednego Metina i pokażę wam, jak to bije bez, bez exploitu. O, tu jest Metin. Mm, mm, mm. Wyłączmy to. O, i tak bije bez. Teraz go odpalmy. No jest różnica, nie oszukujmy się. Jest zajebiście duża różnica. Mm. Nie mam zamiaru się już więcej rozwodzić nad kwestią tego atakowania. Co sprytniejszy sobie sam rozkmini, jak to dokładnie działa. Ewentualnie mogę wam jeszcze coś powiedzieć o, o tej opcji Save Damage, o której wspominałem na filmie. Normalnie działa to tak, że bijecie potwora, no i one was fokusują i w ogóle. Ale jak zaznaczycie sobie tą opcję, to potwory jakby głupieją i kurwa nie wiedzą, gdzie wy stoicie.
Rozumiem to tak, że po prostu nasza postać wysyła do serwera w ciągu sekundy kilka wiadomości, kilka tików, że stoi w różnych miejscach. No i te potwory biegają za tymi miejscami, a tak naprawdę stoimy tutaj. Jest to zajebiście przydatne w ekspieniu, bo po prostu się wpierdalać na jakieś lochy pająków V trzy, V dwa i, i po prostu was nic nie bije. O, właśnie widzieliście jeden z minusów tego bota. Jeśli w jego zasięgu jest dużo jakichś takich dziwnych rzeczy, jak jakieś, nie wiem jak to nazwać, ciasne przejścia, o jak tutaj ten czerwony cypelek czy coś, to przez ten save damage i przez ten range wait hack postać e, ma jakąś szansę, że po prostu się na to czerwone miejsce nateleportuje, najdzie i wtedy dostajecie kika. Więc wtedy jest po prostu lepiej zmniejszyć range'a albo, albo po prostu wyłączyć wait hacka na czas logowania. Widziałem, że w tej aktualizacji sześć dni temu zwiększyli max range'a z pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Tego jeszcze nie testowałem, ale chętnie to przetestuję z wami teraz na żywo. Jak to działa? Hmm, myślę, że podobnie jak na pięćdziesiąt. Tylko pewnie wypierdala bardziej. No dobra, mniejsza. Kolejna zakładka. E, trasy. Nagrywanie trasy. Tylko postać nam zaloguje. Pójdźmy może nią do M dwa. O, nie tutaj, to tutaj. Tepnijmy w jakąś fajną miejscówkę, na przykład tu. Weźmy sobie nową broń. Ok. I nagrywanie trasy polega na tym, że macie tutaj dwie opcje. Chodzenie i teleportacja. Ja polecam chodzenie. Dajecie start i od tego momentu bot zaczyna nagrywać wasze ruchy. Jak widzicie, rysuje się tutaj pomarańczowa linia. Przebiegnijmy się kawałek. O, tutaj przez tą polankę może nawet. Tup, tup, tup. Tędy i aż na tą mniejszą polankę. Dajemy stop. Możemy ją nazwać M dwa. Dodajecie, używacie. O, sobie to. Widzicie? <laughs> Debil. <laughs> Ok, nagraliśmy trasę. Użyliśmy jej. Damy start. I postać po prostu po tej linii będzie sobie zapierdalała. Do tego odpalacie range hacka.
I jak widzicie, nie działa, dlatego że postać już jest na korze dwanaście pięćset jeden, a ta jest na dwanaście pięćset, więc tam drugim kątem musimy iść do M dwa. O, od razu case. Czemu postać mi nie chce przejść przez teleport? Bo mam odpalone Save Damage. Wyłączacie to, exploit zaczyna działać. Co jeszcze? Jeszcze możemy sobie omówić e, autopickupa. W tym momencie jest wyłączony, ma włączony filtr. Do tego jest tutaj taki filtr jakby od danej kwoty. Mogę sobie ustawić, że postać ma podnosić itemy tylko, które są droższe niż pięć kajangów. Odpalamy to zasięgowo. No i postać powinna podnosić itemy, które są warte więcej niż pięć kajangów. Jeśli chcecie sobie ustawić dodatkowo podnoszenie dropu tylko wybranych itemów, wchodzicie tutaj i wpisujecie na przykład kula polimorfii. Zaznaczacie sobie wszystkie i postać powinna wam zacząć podnosić kulę polimorfii. Co tu mogę jeszcze dodać? Miecz pełni księżyca. Od siebie dodam tylko tyle, że przy wpisywaniu nazw tych przedmiotów bardzo ważne jest wielkość liter, bo po prostu jak sobie wpiszecie miecz pełni z małej, to wam go nie wyszuka, więc się nie zdziwcie. No ja tu mogę wam jeszcze pokazać. No czemu tego nie chcę założyć? A, oczywiście nie tego ustawiłem znowu. O, no i pięknie założone. Spróbuję wydropić jakiś marmurek, żeby wam pokazać, jak to działa na marmurku. Ale jeśli mi się nie uda, to po prostu wam powiem, że na marmurku działa to dosłownie tak samo jak bez. Więc żadnej większej filozofii tutaj nie ma. E, może taki jeszcze tip ode mnie. Nie czytajcie ksiąg polimorfii, dopóki nie weźmiecie sobie skilli od instruktorów, bo każdą książkę będzie wam paliło. Wybierzcie sobie po prostu klasę, tam nie wiem, body, czy, czy tam będziecie grać i wtedy przeczytajcie pierwszą książkę, bo jest jakaś taka dziwna blokada, że jak nie weźmiecie skilli, to nie przeczytacie żadnych pasywek.
Mm, polimorfia na zero to jest pięć minut. Polimorfia na jeden to jest dziesięć minut. Kolejny przeskok jest dopiero na P i daje trzydzieści pięć minut i chyba podnosi trochę obrażenia, ale nie jestem pewny. Wydaje mi się, że tak. Ale nie wiem, nie wbiłem nigdy poli na P na globalu. Możecie sobie stestować. Dobra, zostawiłem postać na piętnaście minut. Wbiła trzydziesty ósmy poziom. Wydropiła dwa F M S-y i jeden marmur. Weźmy ten marmur i znajdźmy może jakiegoś metina. O, jest nawet tutaj. Wskakujemy w marmur. I co? Odpalamy. Widzicie, jak to leci. Przypominam, że mam broń na dziesiąty poziom. <laughs> To już to jest parodia. Nie wiem, jak, jak ta firma nie jest w stanie zablokować tego exploitu. Przecież to jest chore. Chore. Nie skomentuję tego. E, ode mnie na dzisiaj to tyle. Dziękuję zainteresowanym. Mam nadzieję, że przestaniecie do mnie pisać na P W, żeby wam pomóc. <laughs> Bo od publikacji odcinka z ręką na sercu miałem chyba z trzydzieści P W. Ja nie wiem, sami cheaterzy na tym globalu są. Jebać was. <laughs> Psujecie rozgrywkę innym, ja nie wiem. Dobra, mm, ja się żegnam. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i łapeczki. Może się przemogę i kupię jakąś postać na Joharę i pokażę wam, co to jest w stanie działać na Joharze. Ale musiałbym się mocno nad tym zastanowić. Mógłbym wam też pokazać dużo innych moich zarobków, jak to sobie dorabiałem na Polsce, Polifemoście, Anadolu, jak sobie Yangi sprzedawałem, jak może sprzedać Yangi, łatwo, jak je zarobić, ale to wszystko zależy od was. Także zostawcie suba i elo. A, i tych postaci nie musicie zgłaszać, bo zaraz je skasuję, więc wyjebane. Elo.